A ze mną moja koleżanka, dr Irena Kamińska-Radomska, ekspert etykiety i protokołu dyplomatycznego. Irenko, mam tak nakryty stół. Czy masz jakieś uwagi?
Muszę powiedzieć, że jest ładnie nakryty, elegancko.
Mhm.
W jednym stylu wszystko jest utrzymane. Myślę, że warto zrobić kilka zmian, dlatego że jest tak ładnie, że może być przecież idealnie.
No to od czego zaczynam?
Zaczęłabym od dekoracji. Mimo że jest to ładny bukiet, to on absolutnie nie nadaje się na taki stół, bo po prostu goście nie widzą się naprzeciwko. Także zdecydowanie zabrałabym ten bukiet.
Jeżeli zapraszamy gości na kolację, postawcie na stole niski bukiet, dlatego żeby umożliwić gościom kontakt wzrokowy. A jak odległość między siedzeniami i nakryciami?
Na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć, że troszkę jest daleko. Usiądźmy do stołu, zobaczmy, czy będzie nam się komfortowo rozmawiało.
Czyli ważne jest, żeby odległość była nie za bliska, żeby nie wchodzić sobie w strefę komfortu, ale też nie za daleko, żeby można było wygodnie rozmawiać.
Tak.
Mam wrażenie, że teraz siedzę trochę za daleko.
Tak jest. Tak, my lubimy jednak być nieco bliżej, bo inaczej jakbyś siedziała tak daleko, no to no, hop, hop, prawda, Małgosiu?
Mhm.
Natomiast nie za blisko, nie tylko z tego względu, żeby było wygodnie, ale nie jesteśmy w stanie nawet ułożyć tych wszystkich sztućców na stole. Nie zawsze tylko tyle jest kieliszków, czasami więcej, prawda? I to się wszystko po prostu nie zmieści.
I jaka powinna być odległość w centymetrach pomiędzy nakryciami?
Od 60 do 70 centymetrów, od środka jednego talerza do środka drugiego talerza.
A jeśli chodzi o krzesła, warto pamiętać, żeby nie stały na przykład za blisko ściany, żeby nasi goście nie mieli z tym problemu, albo żeby nie stały w przejściu.
Oczywiście na wszystko trzeba zwrócić uwagę, żeby goście mogli swobodnie wejść, swobodnie wyjść, ale dobrze, że akurat o tym wspominasz, bo tutaj też mamy zasadę, która mówi, że podchodzi się lewą stroną ciała od prawej strony krzesła i wtedy nie ma kolizji.
Mhm.
Podnoszę się, prawda, przesuwam, wstaję i tą stroną wstaję i tą stroną też siadam do stołu.
Okej. Czyli robimy tak i tak. I jak każdy będzie znał tą zasadę, to nie będziemy na siebie wchodzić przy wstawaniu.
O to chodzi.
Irenko, w jakiej kolejności używamy sztućców, jeżeli jest ich więcej niż jedna para? Tak jak tutaj.
Zawsze od zewnątrz.
Pamiętajcie o kolejności dania i sztućców, których do tego dania używamy, decyduje ich zewnętrzna pozycja. Zawsze zaczynamy od tych sztućców, które są na zewnątrz.
Czy coś jeszcze byś zmieniła?
Oj tak, chyba się tego spodziewałaś.
No wiem, ty lubisz zmiany.
Także zabrałabym oczywiście filiżankę. Ona nie powinna być jeszcze na stole. Zresztą ja bym w ogóle kawy czy herbaty nie podawała przy tym stole, ponieważ no, w pewnym momencie jest już koniec całego przyjęcia. I jak powiesz gościom, żeby sobie poszli?
<laughs> Kawę może?
No właśnie. I teraz jak pójdziecie sobie do innego pomieszczenia na kawę, no to wtedy goście mogą po prostu wychodzić w dowolnym momencie.